Cześć ludzie kochane. Dzisiaj akurat mija pierwsza rocznica mojego pobytu w DPS-ie. Z poprzednich filmów wiecie, <laughs> że jest o tyle dobrze, że zaraz ja będę wymieniał, bo się pomylę. Opiekunowie w DPS-ie i lekarz, i pielęgniarki 3 czy 4 razy uratowali mi życie. Ale to powiem, jak to było, żeby się nie mylić. W marcu upadłem, tak jak to w domu upadałem często, tylko że tutaj są podłogi betonowe, a nie tak jak w domu panele i dywan. To jest trochę niby bardziej miękko. Jak w domu złamałem palca, to tutaj złamałem rękę. Sąsiad, z którym mieszkam w pokoju, wzywał pomoc. Tu mamy przyciski takie o... Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. O, widać teraz przycisk. Jak któremuś coś się dzieje, to wciska przycisk, opiekunowie przychodzą. Drugi raz to w maju miałem udar. To mnie sąsiad znalazł na korytarzu. Znaczy znalazł, zauważył. Ja znam to z opowiadań. Siedziałem przewieszony przez wózek z sąsiadką z czwartego piętra. Zawieźli mnie do pielęgniarki. Pielęgniarka zobaczyła, co się dzieje. Wezwała karetkę. Przyjechali, moment, ja to jakoś przytomność odzyskałem, ale to już w karetce było. Dobrze, że szpital mamy bliziutko, 200-300 metrów. A trzeci raz to w połowie września lekarz urolog zdiagnozował u mnie raka pęcherza. No a w październiku miałem operację, o czym wiecie, i to już się udało wyciąć. To był taki świeży rak, może, podobno. Jeszcze można było go wyciąć, ale lekarz powiedział, Kontrolne badania będą za niecały rok. No zobaczymy, mnie tam nic nie bolało, to były rutynowe badania moczu, badania krwi i wtedy już coś lekarz zauważył nie tak i skierował mnie do specjalisty. No ale teraz już wiecie, o co chodzi. I to jest takie nagranie rocznicowe. No i może dożyję drugiej rocznicy. Rocznicy też coś nagram. Tylko oby bez wspomnień, że byłem w szpitalu i się rozchorowałem i tak dalej, i tak dalej. Ludzie kochane, trzymcie się, uważajcie na siebie. Życzę wam wszystkiego najlepszego. Cześć, kochani, cześć.